Mowa o wielkiej piłce, o wielkich wyróżnieniach i wielkich zwycięzcach poprzedniego sezonu. Nie roku, tylko sezonu od pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego do pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego szóstego. Ten okres jest brany pod uwagę przez stu dziennikarzy reprezentujących sto pierwszych reprezentacji w rankingu FIFA. Takie są zasady, trzydziestu kandydatów, każdy musiał wskazać dziesięciu. Już wiemy, że Robert Lewandowski zajął miejsce siedemnaste. Dla mnie to trochę dziwne, dla was, że tak daleko, z takimi dokonaniami w tym sezonie. A wy?
No, dla mnie również. Myślę, że na pewno zasłużył Robert na to, żeby być w pierwszej dziesiątce. W moim odczuciu, w mojej ocenie tego, co się wydarzyło, to jak się prezentował i, i również to, to, jak Barcelona grała i jakie wyniki osiągnęła, jakie tytuły zdobyła.
No, widzą Państwo dokonania Roberta Lewandowskiego w tym sezonie dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt dwa mecze, czterdzieści dwa gole. Dodam, że jedenaście goli w Lidze Mistrzów, półfinał Ligi Mistrzów, dwadzieścia siedem goli w Lidze, Mistrzostwo Hiszpanii, Puchar i Superpuchar Hiszpanii. To za mało na pierwszą dziesiątkę, Kaziu.
Tak, Robert jest powtarzalny i, i też można się dziwić, że w poprzednim sezonie był dużo wyżej. Tutaj tak odległa pozycja, ale może, nie wiem, piłkarze P S G, których kilku pewnie doszło do tej pierwszej dziesiątki, zdobyli Ligę Mistrzów.
Tylko tak nie można brać pod uwagę, że ktoś wygrywa Ligę Mistrzów, to całą jedenastkę nominujemy do Złotej Piłki, bo to jest niepoważne.
No pewnie tak, pewnie, pewnie tak nie było, natomiast no, no faktycznie no, no Robert przede wszystkim bronił się golami i, i to, że Barcelona zdobyła mistrzostwo, w tej Lidze Mistrzów może trochę większe oczekiwania były co do, co do, co do niego.
Zobaczcie, to są nazwiska najbardziej wartościowych zawodników poszczególnych rozgrywek. W Lidze Mistrzów Ousmane Dembele, w klubowych Mistrzostwach Świata Cole Palmer, w Lidze Narodów UEFA Nuno Mendes. No i w krajowych rozgrywkach, czyli w Bundeslidze M V P to Harry Kane, w Ligue jeden Ousmane Dembele, w Premier League Mohamed Salah, w hiszpańskiej La Lidze Rafinha i Scott McTominay w Serie A. Tak myślę sobie, że gdyby się sugerować tymi tytułami M V P w poszczególnych ligach, no to nie ma tutaj nawet też Roberta Lewandowskiego, więc może jest jakaś sprawiedliwość na tym świecie, że on nie jest w pierwszej dziesiątce, ale wciąż mi się tutaj, mam taki, czuję taki duży zgrzyt.
Znaczy to jest, wiesz, Jacku, to jest <laughs> dziesiątka. Znaczy, ja myślę, że tego typu plebiscytach jest zawsze ta kwestia pierwsza, podstawowa, kryteria, jakie będą przyjęte. No i jeżeli głosuje tyle osób, te kryteria na pewno dla poszczególnych e, dziennikarzy no, będą zdecydowanie inne, różne. E, dlatego też no, w moim odczuciu nie, nie do końca to będzie takie, takie obiektywne i pokazujące, no bo jeżeli popatrzymy na to i się zastanowimy, w piłce nożnej najważniejsze są bramki.
Mhm.
No, te bramki dają ci naj, splendor, ale również dają ci zwycięstwa, e, tytuły. Tak więc no, to jest taka sytuacja, jakie, gdzie tak jak już wcześniej powiedziałem, no, na pewno w moim odczuciu Robert no, zasłużył przynajmniej na pierwszą dziesiątkę.